Ostatni szans, loteria zarządzania czasem. Także usunięcie wszystkich Twoich problemów zarządzania czasem znajdziesz w opisie pod tym filmikiem link Upskill-online i są tam dostępne moje konsultacje za opinię. I teraz ten temat ostatni szans, loteria zarządzania czasem. Masz dzisiaj ostatni szans, żeby wygrać i wziąć udział w tej loterii, co otrzymasz po, no jeżeli wygrasz w tej loterii. Są trzy osoby, które wygrają, czy no po prostu każda osoba wygra kurs usunięcia bólu głowy, gdzie otrzyma trzy rozwiązania na usunięcie bólu głowy. Ten kurs nie jest lekarski, od razu Ci odpowiem, a są tam zebrane najefektywniejsze i najszybsze metody usunięcia bólu głowy i od razu także nielekarskie. Pierwsze, no, pierwsze rozwiązanie: usunięcie bólu głowy za dziesięć minut. Drugie rozwiązanie: usunięcie bólu głowy za, za pięć minut, gdzie usuniesz ból głowy nie tylko dla siebie, a także dla wszystkich swoich znajomych na różnych dystansach w Afryce, Ameryce. Wszędzie dystans dla tej metody nie ma znaczenia. Także trzecie, automatyczne usunięcie bólu głowy, gdzie prawie nic nie musisz robić i to najlepsze rozwiązanie na ból głowy. Także no po prostu te wszystkie rzeczy otrzymasz. <clears throat> Co będzie, jeżeli nie weźmiesz udział w tej <laughs> loterii? Po prostu stracisz możliwość, no, e, tak naprawdę za darmo otrzymać te kursy rozwiązania bólu głowy. E, oczywiście można ich potem kupić sobie na innej mojej stronie, którą znajdziesz także w opisie pod tym filmikiem. To jest, to nie jest problem, jeżeli nie otrzymasz za darmo, możesz to kupić. I co stracisz? Dość poważne rzeczy stracisz, dlatego że e, jakie są propozycje od innych e, osób na te rozwiązania, na usunięcie bólu głowy. Jakaś jest joga na usunięcie bólu głowy, którą musisz wykonywać przez dwadzieścia minut, a to po prostu nie ma sensu i takie po prostu inne nieefektywne i nieszybkie rozwiązania na ból głowy. Także twoja ostatnia szansa w loterii jest dzisiaj. Ten filmik wyjdzie o ósmej zero zero i jeszcze masz szansę do pierwszego marca. Także jak wziąć udział w tej loterii, znajdziesz w opisie pod tym filmikiem albo na stronie Upskill-online i tam jest punkt loteria, albo w opisie pod tym filmikiem znajdziesz link na filmik, o którym wszystko opowiadam, co musisz zrobić i jak musisz to zrobić.